Igor Hałagida podaje, że z województwa słupskiego właśnie w okresie stanu wojennego internowano 53 osoby, w tym Annę Bogucką-Skowrońską. Przetrzymywano ich w różnych ośrodkach, ale przede wszystkim w Strzeblinku. SB, władze PRL-u wymyśliły w tamtym czasie jeszcze też inną formę represji po 13 grudnia, tak zwaną inteligentną formę internowania. Był to obóz 9. Pomorskiego Pułku Pontonowego w Chełmnie, gdzie od listopada 1982 do lutego 1983 przetrzymywano wielu ludzi.